Witam Was ponownie w projekcie dla wytrwałych. W sumie już miałem zdejmować dzisiaj głowicę, ale przejrzałem sobie wałki i napinacz, który był założony <clears throat> w głowicy lewej, czyli w banku drugim. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak więc to jest nasz napinacz. Sprężynka, ślizg z tłokiem, takie tam. No i teraz tak, numer części jaki mamy tutaj. Po numerach wychodzi na to, że jest to część z auta z 2003 roku, trzeciego, czwartego, silnika BMF, jeżeli dobrze pamiętam, czyli model wyższy D3 i literki, które mówią tutaj o tym, to jest ta literka P, a dodatkowo kod, trzy ostatnie cyfry 188 mówi o tym, że to jest napinacz z banku numer 1, a przypomnę, że to jest bank numer 2. Może są bliźniaczo podobne i dla kogoś to nie ma żadnego znaczenia i po prostu taki założył, no, założył gówno, z którym my się tutaj borykamy, więc co ja zrobię? Zamiast zdejmować głowicę, to i tak pewnie będzie nieuniknione prędzej czy później, ale bawimy się dalej, po prostu próbujemy uratować to, co mamy. I tak, zamówię odpowiedni napinacz. Odpowiedni napinacz, czyli 087, to jest bank drugi, cylinder 5.8. Literka już tam nie pamiętam, która była, ale to Wam zrobię screenshota z tego. <clears throat> Wałki wyglądają w porządku, numeracja wałków. Tutaj mamy cały numer. Tu się wszystko nam zgadza, wszystko się zgadza oprócz tego. Następna rzecz, to tłoczysko, które jest tutaj, chodzi w miarę luźno, ale to tutaj, to też powinno pracować, bo to napina nam łańcuch w pozycję nominalną. Jak pracował tylko ten górny, To dół łańcucha nie był w ogóle napięty. Mamy górę wypiętą do samego końca, bo tutaj się nam nic nie rusza, a dół łańcucha po prostu stał w miejscu, więc wałki były przekręcone właśnie o tą, <clears throat> nie wiem jak to powiedzieć, ilość zębów. No nie wiem, no nie zgadzały się, bank ssący nie zgadzał się z naszym wycięciem na pokrywce od ślizgu. Także spróbuję zakupić napinacz. Może być używany, może być nowy, mnie to jest bez różnicy. Ja nie robię tutaj kapitalnego remontu, więc chodzi mi o to, żeby przede wszystkim dowiedzieć się, dlaczego są wypadania zapłonów. Ale co jeszcze zrobię? Zdejmę, w sumie to nawet nie muszę zdejmować, bo numer napinacza jest na wierzchu, więc zobaczę, jaki jest napinacz na banku pierwszym. Możliwe, że jest na banku pierwszym pozamieniane z bankiem drugim, ale to i tak nie świadczy o tym, że tutaj ktoś założył napinacz od nowszego auta. Teraz zobaczmy sobie tutaj. Mamy datę 2010. No, nasze auto nie jest z 2010. Nasze auto jest z roku 2002. Teraz przyjdźmy tu. Zobaczmy. Ale się ładna pogoda zrobiła. Co z tego, jak tego śniegu zaraz nie będzie. Tutaj mamy napinacz. I zobaczcie, mamy numer. I numer jest 088. To jest literką P. No rzeźba. Rzeźba. Tu nawet, zobaczcie, to trochę jest śmieszne, ale to mnie już to nie śmieszne. W każdym razie mamy układ dodatkowego powietrza i rurka była nasmarowana silikonem, żeby nie było nieszczelności. No nic. Ten napinacz zostawię, jako że jest w swoim banku, to go zostawię, ale prawdopodobnie jak będziemy dalej tutaj coś działać, to będziemy próbować dochodzić do wartości nominalnych. Nie wiem, co ta piątka to oznacza, mam nadzieję, że to ktoś nie myślał, że to jest piąty cylinder.
Tak więc spróbuję zamówić napinacz odpowiedni 077 109 087 literka, zobaczymy, jaka jest ostatnia i po prostu jak będę miał napinacz, to wtedy zakładamy odpowiedni napinacz, wałki, zobaczymy, co będzie z gwintami. Możliwe, że na tą chwilę gwintów nie będę dotykał, z tego względu, że po prostu chcę zobaczyć, czy w ogóle silnik będzie równo pracował. Może nawet i na potrzeby tutaj tego materiału odpalę silnik bez tej pokrywy jednej, żebyście zobaczyli sobie, jak to wszystko tam w środku pracuje. No i cóż, no miałem dzisiaj zdejmować głowicę, nie zdejmuję głowicy. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale tak jak mówię, tu się w tym programie mamy się bawić, nie naprawiać, przynajmniej nie na tym projekcie. <clears throat> Nie mamy naprawiać tak, żeby po prostu wydawać pieniądze i kupować nowe rzeczy, bo to nie o to chodzi w tym momencie. Mamy czas, nie mamy pieniędzy, ale po prostu naszej zabawy nikt nam nie odbierze. Także jeżeli będzie wszystko w porządku po założeniu napinacza o odpowiednich numerach, to wtedy dalej będziemy decydować, co robimy z silnikiem. Czy go wyjmujemy, robimy gwinty, no bo naprawa gwintów na założonym silniku, no to troszeczkę jest to kiepski pomysł, bo po prostu jest bardzo mało miejsca. Dwa, że mniejsze koszty poniosę, wyjmując silnik ze skrzynią, <clears throat> niż zdejmując głowicę. Ja mówię, jeżeli chodzi o czas, nie ma żadnego problemu. Chodzi o koszty. Także tak jak mówię, wracamy do napinacza. Spróbujemy zamówić napinacz o odpowiednich numerach i prawdopodobnie w przyszłym tygodniu do Was wrócę z następnym materiałem. Także na dzień dzisiejszy tyle. Pozdrawiam Was wszystkich i do usłyszenia następnym razem.